Któż jak Bóg? Nasze rekolekcje zaczęliśmy od śmierci, ale ze śmierci można przejść do życia. Ostatnia rzecz ostateczna – niebo. Wypada zatem zapytać, jak umierają święci, którzy po śmierci idą do nieba. O tym, w jaki sposób człowiek potrafi zmagać się ze śmiercią i ostatecznie spotkać się z Bogiem, opowiada tajemniczy apokryf zatytułowany Testament Abrahama. Otóż w tym apokryfie czytamy, że Bóg postanowił posłać archanioła Michała do sędziwego już Abrahama. Kiedy anioł przybył do jego namiotu pod dębami Mamre, nagle okazało się, że Abraham razem ze swoją rodziną bardzo serdecznie ugościli archanioła, który przyszedł pod postacią zwykłego żołnierza. Archanioł tak się wzruszył, że zaczął płakać. Apokryf podaje ciekawy szczegół. Otóż mówi, że jego łzy zamieniały się w drogocenne kamienie. Nie był w stanie przekazać prawdy o tym, że Abraham będzie musiał odejść z tego świata. Wrócił więc do nieba, żeby porozmawiać z Bogiem. Zdziwiony Bóg mówi mu, że skoro tak sprawy się mają, to przekaże informację o śmierci Abrahama w sposób pośredni poprzez sen, który ześle na Izaaka. Michał wrócił na ziemię i po dobrej uczcie wszyscy posnęli. Wtedy to Izaak miał sen, który został odczytany jako zapowiedź śmierci Abrahama. Michał potwierdził słuszność tej myśli. Abraham jednak wyprosił, żeby jeszcze chociaż przez chwilę mógł pozostać na ziemi. Bezradny Michał słuchał tych warunków. Pytał, co chcesz przed śmiercią zrobić, że prosisz mnie o życie? No to Abraham odpowiedział, że chciałby zobaczyć jeszcze cały świat. I wtedy archanioł Michał wziął go ze sobą na obłoki nieba i pokazał mu wszystkich ludzi na ziemi. Abraham był wielce zaskoczony, gdyż oprócz dobrych rzeczy zobaczył, jak wiele zła dzieje się na świecie. Powiedział nawet Michałowi, że wypadałoby zniszczyć i zgładzić tych ludzi, którzy dopuszczają się grzechów i zbrodni. Ale Michał odmówił mu. Jakby czekał na moment, kiedy Abraham zrozumie, że Bóg inaczej patrzy na świat, a jego największym przymiotem jest Boże miłosierdzie.
Abraham powoli zaczynał rozumieć, na czym polega życie i śmierć. Wtedy Bóg nie wytrzymał już, ale posłał do Abrahama śmierć, ubraną w piękny strój. Abraham szybko się poznał, z kim ma do czynienia i chociaż wykłócał się po raz kolejny, to udało mu się uprosić rzecz niezwykle zadziwiającą. Poprosił o zmartwychwstanie ludzi, których spotkał w swoim życiu, a śmierć spełniła tą prośbę. Kiedy Abraham zaczął tracić siły i zobaczył, że śmierć ma nad nim władzę, podszedł do niej i ucałował ją w dłoń. Przywitał się z nią jak z wielką panią, z królową. Mógł wtedy spokojnie odejść do nieba. Moi kochani, niebo i ta historia pokazują nam, że być może będziemy zaskoczeni tym, w jaki sposób Bóg przygotowuje dla nas mieszkanie. Chciałbym dzisiaj w ramach naszego ostatniego dnia rekolekcyjnego przypomnieć słowa świętych, którzy dzięki łasce Bożej mieli tę okazję, żeby odwiedzić chociaż na chwilę niebo. Święta siostra Faustyna pisała tak. Dziś w duchu byłam w niebie i oglądałam te niepojęte piękności i szczęście, jakie nas czeka po śmierci. Widziałam, jak wszystkie stworzenia oddają cześć i chwałę nieustannie Bogu. Widziałam, jak wielkie jest szczęście w Bogu, które się rozlewa na wszystkie stworzenia, uszczęśliwiając je, i wraca do źródła wszelka chwała i cześć z uszczęśliwienia. I wchodzą w głębie Boże, kontemplują życie wewnętrzne Boga, Ojca i Syna i Ducha Świętego, którego nigdy ani nie pojmą, ani nie zgłębią. To źródło szczęścia jest niezmienne w istocie swojej, lecz zawsze nowe, tryskające uszczęśliwieniem wszelkiego stworzenia. O niebie pisał także święty Augustyn. Jako filozof patrzył na tą sprawę jeszcze inaczej. Mówi: niebo, tak, tam dobra wola będzie w nas tak uporządkowana, że nie będziemy mieli żadnego innego pragnienia, niżby pozostać tam na zawsze. A jacy będziemy w niebie? Bóg przede wszystkim nie będzie nas traktował jak bezimiennego tłumu. Mateusz Szerszeń pozostanie Mateuszem Szerszeniem, a Anna Kowalska Anną Kowalską. Zachowamy swoją tożsamość. Jedna rzecz będzie inna. Nasze ciało, które tutaj na ziemi naznaczone jest grzechem, cierpieniem, chorobą, tam będzie ciałem uwielbionym, nieznającym cierpienia. A co z naszymi uczuciami? Otóż Bóg zachowa nasze uczucia, wszystkie najpiękniejsze.
A co z tymi przykrymi uczuciami? One teoretycznie także będą, ale zniknie powód, dla których mielibyśmy je odczuwać, a zatem złość, gniew i strach nigdy nie zagoszczą w niebie. Będziemy mieli także udział w tajemnicy Boga i w wiedzy Boga i tutaj chyba czeka nas największe zaskoczenie. Niektórzy wyobrażają sobie, że będą po śmierci w niebie zwiedzać cały świat. Jest w tym dużo prawdy, ale oprócz świata będziemy zwiedzać całą przestrzeń Bożej wiedzy. To wszystko, o czym Bóg myśli, o czym Bóg wie. Nie starczy nam wieczności, żeby tego wszystkiego się dowiedzieć. W tym względzie zawsze będziemy trochę niezaspokojeni. Wreszcie w niebie spotkamy tych wszystkich, którzy zmartwychwstali ku życiu wiecznemu, a zatem także naszych bliskich, krewnych, znajomych, ludzi, za którymi po prostu zwyczajnie tęsknimy. Duże światło na to, jak przygotować się na niebo, dają nam ostatnie słowa świętych. Święty Antoni Padewski wołał przed śmiercią: widzę Pana mojego. A święta Róża z Viterbo mówiła tak: umieram z radością, bo pragnę być zjednoczona z moim Bogiem. Żyj tak, żeby się nie bać śmierci. A wielki wychowawca, święty Jan Bosko, w ostatnich słowach pomyślał o swoich wychowankach i modlił się takimi słowami: kochajcie się nawzajem jak bracia, czyńcie dobro wszystkim, nikomu nie wyrządzajcie krzywdy. Powiedzcie moim chłopcom, że czekam na nich wszystkich w raju. Moi kochani, niewiele da się powiedzieć o niebie, bo ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy przygotował tam dla nas Bóg. Jak dostać się do nieba? Pewne światło rzuca tutaj modlitwa świętego Tomasza z Akwinu. Znajduje się ona na jego grobie w Tuluzie. Chciałbym ją przeczytać. Chciałbym, żeby stała się podsumowaniem naszego przygotowywania się na rzeczy ostateczne w ramach tych rekolekcji. Święty Tomasz modlił się tak: Panie, Ty wiesz lepiej, aniżeli ja sam, że się starzeję i pewnego dnia będę stary. Zachowaj mnie od zgubnego nawyku mniemania, że muszę coś powiedzieć na każdy temat i przy każdej okazji. Odbierz mi chęć prostowania każdemu jego ścieżek. Uczyń mnie poważnym, lecz nie ponurym, czynnym, lecz nie narzucającym się. Szkoda mi nie spożytkować wielkich zasobów mądrości, jakie posiadam, ale Ty, Panie, wiesz, że chciałbym zachować do końca paru przyjaciół.
Wyzwól mój umysł od niekończącego się brnięcia w szczegóły i daj mi skrzydeł, bym w lot przechodził do rzeczy. Zamknij mi usta w przedmiocie mych niedomagań i cierpień, w miarę jakich przybywa, a chęć wyliczania ich staje się z upływem lat coraz słodsza. Nie proszę o łaskę rozkoszowania się opowieściami o cudzych cierpieniach, ale daj mi cierpliwość wysłuchania ich. Nie śmiem Cię prosić o lepszą pamięć, ale proszę Cię o większą pokorę i mniej niezachwianą pewność, gdy moje wspomnienia wydają się sprzeczne z cudzymi. Użycz mi chwalebnego poczucia, że czasami mogę się mylić. Zachowaj mnie miłym dla ludzi, choć z niektórymi z nich doprawdy trudno wytrzymać. Nie chcę być świętym, ale zgryźliwi starcy to jeden ze szczytów osiągnięć szatana. Daj mi zdolność dostrzegania dobrych rzeczy w nieoczekiwanych miejscach i niespodziewanych zalet w ludziach. Daj mi, Panie, łaskę mówienia właśnie o tym. Moi drodzy, na zakończenie rekolekcji niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem, któż jak Bóg. Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.